Cześć, dzień dobry, witam Was po raz kolejny bardzo gorąco i sympatycznie na kanale AutoSieKreci. <clears throat> Dzisiaj, jak już widzicie, z tej perspektywy siedzę znowu w autku. Dzisiaj będzie to Kia Ceed trzeciej generacji. Całą tą historię, całą tą opowieść zacznę może od tego, jak bardzo zaskoczyła mnie, oczywiście na plus, w ten pozytywny sposób, jakość, jakość wykończenia i jakość samych materiałów użytych do montażu tego wnętrza. Postaram się w miarę moich możliwości i w miarę mojego sprzętu pokazać Wam dokładność, jakość tych materiałów, czy spasowanie. No tutaj mówię, nawet siedząc z tyłu robi to wrażenie. Jest tutaj, pomimo tego, że to wnętrze jest no takie ciemne, tak? Jest tutaj na przykład, za chwilkę Wam pokażę, panel oświetleniowy u góry, który zamontowany jest pod sufitce. Zobaczcie sobie, wyróżnia się tą ciemną barwą na tle tej jasnej podsufitki i powiem szczerze, że wygląda to fajnie. Całe to oglądanie autka siedzę już z przodu. Zacznę może od miejsca, które najbliżej w tej chwili znajduje się mnie, czyli od górnej części deski rozdzielczej. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko jest dokładnie zrobione. Deska rozdzielcza tutaj od góry i powiem szczerze, taki pewnie był zamysł producenta. Nie jestem pewien, czy to jest, czy to jest miękki plastik, który ma przypominać skórę właśnie tymi przeszyciami, tymi, tymi ala przeszyciami czy, czy szwami. Czy powiem szczerze, że jest to deska obszyta skórą, oczywiście ekologiczną, z no wtedy oczywistymi szwami czy przeszyciami. Ten taki plastik błyszczący czarny robi wrażenie naprawdę mocnego, twardego i takiego grubego, porządnego plastiku. Pokrętła chodzą z takim przyjemnym, bardzo solidnym oporem. Nie ma tutaj jak gdyby wątpliwości, czy przesuwamy to pokrętło i w którym momencie ono tutaj w tych skrajnych położeniach zero, czyli zamknięty nawiew i otwarty. Przyjemnie jest takie kliknięcie na końcu, czyli wiemy, nawet jadąc samochodem, nie patrząc na to, czy ten nawiew rzeczywiście jest zamknięty, czy on jest otwarty.
Tutaj mamy przyciski od dezaktywacji czy aktywacji systemu wspomagania, utrzymywania pasa ruchu, yy, martwego pola. Tutaj mamy dezaktywację systemu, systemu stabilizacji toru jazdy. Tutaj prawdopodobnie będzie podświetlenie yy, tablicy zegarów. Kierownica oczywiście obszyta skórą. Zaraz tutaj pod... spróbuję się skupić na tym, na tym, jak to wszystko wygląda. Proszę bardzo, tak wyglądają szwy czy przeszycie skóry na kierownicy. O, teraz bardzo ładnie to wygląda. Tutaj te przyciski, właściwie przesuwaki, powiedzmy szczerze, bo one się nie, przesu- nie, nie wciskają, tylko przesuwają góra-dół. Znowu, jeżeli są plastikowe, to są naprawdę z porządnego plastiku i naprawdę, szczerze powiem, bardzo dobrze imitują metal czy aluminium, jeżeli takie między innymi było ich zadanie. Po drugiej stronie kierownicy mamy również przyciski tutaj do obsługi tempomatu. Tempomat jest tutaj adaptacyjny. To zauważycie, jak spojrzycie na zdjęcie przodu samochodu, tam jest takie, takie plastikowe miejsce, za którym umiejscowiony jest radar od aktywnego tempomatu. No tutaj znowu przyciski, tak, od obsługi tempomatu. Ładnie to wszystko, powiem szczerze, naprawdę. Moje zaskoczenie i dobre wrażenie, bardzo pozytywne, powiem szczerze, nie mija w dalszym ciągu. Zobaczcie na fakturę materiału tutaj na, na pokryciu poduszki powietrznej kierownicy. Tutaj na dole mamy też znowu taką wstawkę. I też powiem szczerze, nie wiem, czy to nie jest aluminium, ponieważ mam otwarte drzwi, na dworzu jest bardzo zimno i gdyby to był plastik, to on nie zrobiłby się taki zimny. A to jest, powiem szczerze, taki w dotyku zimny metal. Jeszcze jedna rzecz, y, która zrobiła na mnie od samego początku, właściwie od samego wejścia, y, pozytywne wrażenie, to dźwięk zamykania się drzwi. Nie jest on y, plastikowy, nie jest on taki dudniący, jakiś, nie wiem, blaszany, czy ja spróbuję to zademonstrować. Mam nadzieję, że mikrofon w kamerze y, odda ten dźwięk w miarę wiarygodnie. Uwaga. Tutaj ten materiał, który jest w tej chwili, naciskam go paluchem, to już na pewno nie jest, to już na pewno nie jest skóra, to już jest plastik.
To znaczy plastik. Taka gąbka właściwie, nie plastik, bo to plastik, nie, nie plastikiem nie można już tego nazwać. On tutaj, ten materiał płynnie przechodzi w górę deski rozdzielczej, gdzie w dalszym ciągu widzimy te, ten taki właściwie szew, przeszycie czy ala przeszycie. I teraz chyba dochodzę do wniosku, że to nie jest skóra, ponieważ płynnie łączy się tutaj jak gdyby z tym, z tą dolną częścią deski rozdzielczej, więc w tej chwili upewnia mnie to w przeświadczeniu, że to nie jest góra tej deski rozdzielczej, to jednak nie jest skóra. Jest po prostu tutaj właśnie takie ala przeszycie, które ma imitować. I powiem szczerze, że robi to w stu procentach sprawnie. No dobra, wracamy tutaj do, wracamy tutaj do nawiewów. I tutaj znowu wszystko chodzi z tak bardzo przyjemnym oporem. Właściwie zamykając oczy i przesuwając tutaj w tym wypadku te przesuwaki od, od, od ustawienia dysz nawiewu, ja dokładnie wiem, w którym miejscu ten przesuwak się znajduje. Mówię, nie patrząc na niego, on z takim przyjemnym oporem działa. Tutaj nie ma y, takiej opcji, żeby coś przesunęło się samemu, samo, y, nie wiem, jadąc po dziurach, czy, czy po jakichś nierównościach, czy czymkolwiek innym. Tu mamy panel klimatyzacji. Znowu y, pokrętła chodzą też znowu z przyjemnym takim oporem. Te kliknięcia, których chyba nie będzie słychać, one są takie delikatne, ale wyczuwalne zdecydowanie pod palcem, kiedy przekręcamy te pokrętła. Nie, chyba nie będzie ich słychać. Ale znowu mówię, nie patrząc na to, dokładnie wiemy, o ile kliknięć przesunęliśmy, czy przekręciliśmy to pokrętło. Mm. Jestem pod wrażeniem. Tutaj jeszcze spojrzymy jeszcze na te przyciski, bo jest ich tutaj sporo, to przy okazji mówię, aczkolwiek nie jest to dzisiaj moją myślą przewodnią, aby sprawdzać i opowiadać o wyposażeniu tego auta. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, podgrzewana przednia szyba, oczywiście klimatyzacja automatyczna, ustawienie auto, to też bardzo fajne jest. No podstawowe tutaj informacje, jeżeli chodzi o, znaczy podstawowe informacje, podstawowe opcje, jeżeli chodzi o obsługę klimatyzacji. Następna rzecz, taka właściwie prosta, podstawowa. Tutaj za dźwignią zmiany biegów skrzyni automatycznej, właściwie zmiany przełożeń, a nie biegów. Skrzyni automatycznej, zaraz o niej też opowiem. Jest taki, taka klapka, taki schowek, yy, który otwierać musimy w taki sposób, czyli pchnąć tą klapkę do przodu. Tutaj, jak widzicie, znajdują się, znajdują się wejścia dwunastowoltowe, U S B, A U X. I teraz chcąc zamknąć, już postaram się zrobić tak, chcąc zamknąć tą klapkę, musimy lekko popchnąć, nie ciągnąć ją od razu do siebie, czyli jakbyśmy chcieli ją zasunąć, tylko popchnąć ją do przodu Proszę bardzo. I ona się w elegancki sposób zamyka właściwie bezszelestnie, bo nie było słychać żadnego kliknięcia ani niczego. Ja to zrobię jeszcze raz, ponieważ naprawdę podoba mi się to. I jest to zrobione naprawdę z gustem. Proszę bardzo. <laughs> Dźwignia zmiany przełożeń skrzyni automatycznej jest też tutaj w górnej części skóra. I jest to innego rodzaju skóra, powiem szczerze, niż na kierownicy. Oj, przestań tu majtać przed tym obiektywem ręką. Niż na, y, niż na kierownicy. I powiem szczerze, że ta skóra tutaj w dotyku sprawia porządniejsze wrażenie niż ta skóra, która jest na kierownicy. Nie wiem, czy tylko takie moje wrażenie jest. Auto y, jest właściwie świeże. Auto jest wyprodukowane w to, w którym w tej chwili siedzimy, w dwa tysiące osiemnastym roku. Przejechało chyba do tej pory pięć tysięcy kilometrów, coś takiego, z tego co dokładnie pamiętam, czy pięć tysięcy osiemset jakoś tak. Mignęło mi tutaj na wyświetlaczu, więc auto absolutnie nie jest zużyte. Tutaj jest na pewno też aluminium, ponieważ znowu tak jak na kierownicy czuję, że jest zimne. Inną temperaturę ma tutaj ta skóra, a inną ma to takie powiedzmy no aluminium, tak? Tutaj ten panel. Na temat tego panelu tutaj dookoła już nie będę teraz z taką pewnością się wypowiadał, ponieważ nie jestem pewien, czy to jest plastik, czy jeszcze w dalszym ciągu aluminium. Jeżeli aluminium, chociaż nie, to już jest raczej plastik, ale w bardzo dobry sposób imituje, imituje aluminium. Zaraz za dźwignią zmiany przełożeń skrzyni automatycznej mamy, mamy taki, taką ładną roletkę. Zobaczcie, ona tak wygląda w zbliżeniu. Odsuwamy ją i tutaj są dwa uchwyty na kubki. Dwa uchwyty na kubki, które mają tutaj takie cwancyki, które się przyciskają i tym samym reagują, czy ustawiają się, czy układają się do wielkości kubka. Czyli jeżeli włożymy tutaj kubek, który średnicą jak gdyby nie odpowiada dokładnie temu od wielkiemu otworowi, a jest troszkę mniejszy, czyli te przyciski będą tutaj jak gdyby dopasowywać się do średnicy kubka i ten kubek przytrzymywać. To samo jest w tym drugim otworze, tutaj też jest takie coś.
Mądre, mądre. Zamykamy tą roletkę. Podłokietnik jest już obszyty skórką, ekoskórką oczywiście. To znaczy takie jest moje wrażenie znowu pod dłonią. Taka sama ekoskóra, za chwilę pokażę, jest na oczywiście tapicerce foteli i kanapy z tyłu. Tutaj z kolei ten szew jest taką nitką w kolorze podsufitki, czyli taka kremowa. Ona bardzo ładnie tutaj kontrastuje z tą, z tą ciemną skórką. Będę mówił skórką, nie będę mówił ekoskórką, będzie po prostu łatwiej, prościej. I, i tak to wygląda, zobaczcie sobie. Nie ma tutaj właściwie żadnych błędów, żadnych jakichś takich yy, niedociągnięć, czy, czy no nie wiem, błędów w produkcji, czy jakichś poślizgnięć takich yy, estetycznych, czy, czy jakościowych. Wygląda to naprawdę porządnie. Tutaj od środka yy, boczków ta skóra jest taka perforowana, jak widzicie. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj na boczkach, na boczkach tutaj siedziska jest taka sama skórka perforowana. Pokażę Wam teraz materiałowy środek fotela jest, czyli siedzisko właściwie tak ono wygląda. Już pokazuję, tak to wygląda. Tak to wygląda z daleka. Tak jak mówię, no, wnętrze auta jest no, bardziej w takich ciemnych, czarnych kolorach, ale są takie elementy właśnie jak ten na przykład siedzisko, środek tego fotela, czy tutaj boczki yy, yy, też tego fotela, czy te, czy te przeszycia, które, których nitka nie jest takiego samego koloru jak skóra, gdzie no troszkę rozjaśnia tutaj to wnętrze. Czy nawet te aluminiowe takie wstawki, no nie będę już wnikał, czy to jest plastikowe aluminium, czy prawdziwe aluminium. Tutaj na, na boczkach drzwi. Też wygląda to fajnie. Zasiadłem sobie jeszcze raz z tyłu na kanapie i teraz oglądamy głośniki w drzwiach, a właściwie ich obudowy. Tak one ładnie wyglądają. I powiem szczerze, że absolutnie siedząc z tyłu wrażenie tej naprawdę wysokiej jakości samych materiałów i, i zmontowania, spasowania tego wszystkiego absolutnie nie, nie mija. Kanapa z tyłu też oczywiście, zrobię tutaj zbliżenie, jest obszyta w taki sam sposób. Materiał po środku, skórka na zewnątrz. Tutaj skórka też, te boczki kanapy są też te właśnie takie perforowane. Zaraz to pokażę, o. Tak samo tutaj na dole.
Przy okazji zobaczymy, jest tutaj podłokietnik. Tutaj już nie ma takich tych, yy, powiedzmy sobie, pierdolników, że tak powiem, yy, które jak gdyby regulowałyby tutaj w tych przednich tam uchwytach. No dobra, musi czy nie musi, nie wiem. Yy, ja może niekoniecznie bym wymagał. Nie ma ich tutaj. Uważam, że to nic. Nawet, nawet klamry do pasów są tutaj tak fajnie dosyć schowane. W bagażniku nie ma tutaj żadnych specjalnych rewelacji. Nie jest to rzeczywiście auto premium, żeby tutaj musiała być przestrzeń bagażowa wy-, wyłożona drewnem jakimś tam cudownym z Wysp Kanaryjskich czy jakiegoś innego egzotycznego zakątka świata. Wygląda to wszystko schludnie, tak jak powinno wyglądać. Pojemność bagażnika, tak tylko przy okazji powiem, trzysta dziewięćdziesiąt pięć litrów w takiej pozycji, w jakiej teraz jest. Po złożeniu oparć tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden litrów. E, przypomnę, jest to wersja hatchback. W wersji kombi te wymiary są troszkę inne, a mianowicie sześćset dwadzieścia pięć i tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt cztery, ale to akurat w tym wypadku i dzisiaj nas nie bardzo interesuje, przynajmniej mnie. I jeszcze tylko taka jedna ciekawostka, końcówka układu wydechowego nie jest tutaj jakąś gównianą, y, plastikową nakładką imitującą znowu aluminium, jak to czasami bywa nawet w markach premium. Jest to prawdziwa końcówka z nierdzewki przyspawana, a nie przykręcona na jakieś kurwa gówniane śrubki. I wygląda tak, jak to powinno wyglądać. I to już koniec. Ja bardzo się cieszę, że mogłem sobie posiedzieć w tym autku. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. Czy zmieniliście zdanie? Czy zmieniliście swoje jakieś tam z góry utarte opinie na temat marki Kia? Ja śmiem stwierdzić, że tym autem, zresztą w ogóle Kia Ceed zaczęła swoją przygodę z rywalizacją z, z europejskimi markami właśnie tym modelem. To ten model, czyli Ceed, jak gdyby wprowadził markę Kia na, tak na dobre, na europejski rynek i to właśnie tym modelem marka zaczęła rywalizować z turami, powiedzmy sobie, rynku motoryzacyjnego w Europie.
Cóż, podziękuję Wam oczywiście jak zwykle bardzo mocno, że byliście z nami. Zapraszam tych, którzy jeszcze u nas nie gościli. Oglądajcie. Do zobaczenia.